Uznaję oskarżonego Mariusza N. za winnego popełnienia tego, że w dniu 1 sierpnia 2007 roku w Węglówce powiatu Krosno Podkarpackiego, przewidując i godząc się na pozbawienie życia 88-letniej Antoniny złapał ją za szyję, skutkiem czego padła na podłogę i następnie ośmiokrotnie uderzył ją po głowie, w wyniku czego na skutek zadanych z dużą intensywnością uderzeń doznała ona obrażeń ciała w postaci zasinień i otarć naskórka okolicy jarzmowej policzkowej lewej, obustronny krwiak okularowy okolicy oczodołów, rany w okolicy łuku brwiowego, otarcia naskórka w obrębie całej powierzchni nosa, w okolicy bródkowej, okolicy jarzmowej, czołowej prawej powyżej łuku brwiowego, zasinienia w okolicy bródkowej po stronie prawej, wybroczyn krwawych, otarcia naskórka w okolicy nasady szyi po stronie prawej, obrzęku zasinienia z linijną raną nasady małżowiny na powierzchni przedniej tylnej, zasinienia z trzema linijnymi otarciami naskórka w okolicy przedusznej lewej, otarcia naskórka małżowiny usznej, zasinienie w okolicy kąta zewnętrznego ust, zasinienia wraz z drobną raną po stronie lewej w obrębie wargi górnej, zasinienie po stronie lewej w obrębie wargi dolnej i przedsionka jamy ustnej po stronie prawej, zasinienie w okolicy potylicznej, okolicy ciemieniowo-skroniowej lewej, okolicy ciemieniowej prawej, ciemieniowo-skroniowej i zausznej prawej, okolicy skroniowo-czołowej prawej, okolicy grzbietowej przedramienia prawego, okolicy grzbietowej ręki prawej, okolicy grzbietowej ręki lewej oraz w okolicy naramiennej lewej i obrażeń w postaci zlewających się ze sobą rozległych wylewów krwawych obejmujących tkankę podskórną całej powierzchni sklepienia czaszki, obustronnie krwiaków, rozległych wylewów krwi w okolicy całej lewej strony twarzy, wylewów krwawych w obrębie mięśnia mostkowo-obojczykowo-sutkowego lewego, w tkankach miękkich w okolicy kąta żuchwy oraz oczodołu i nosa po stronie prawej w obrębie tkanek miękkich okolicy podżuchwowej obustronnie, które to obrażenia spowodowały rozległy uraz głowy z postępowym rozległym podbiegnięciem tkanek miękkich głowy, złamaniem kości twarzy czaszki oraz sklepienia i podstawy czaszki, ogniskami stłuczenia mózgu, aspiracją krwi do dróg oddechowych z następową niewydolnością oddechowo-krążeniową skutkującą jej śmiercią, to jest popełnienia czynu z artykułu 148 paragraf 1 Kodeksu Karnego i za to na podstawie powołanego przepisu ustawy skazuje go na karę 14 lat pozbawienia wolności.